I lecimy, lecimy. Rozpoczynamy. W dolnym lewym rogu Geralt, zawodnik teamu Streamer Zone, Mateusz Budziak, w górnym prawym z Niemiec Moja, czyli no taki terran właśnie, <laughs> Gigaczada ma Moja koło Command Centera sobie wrzucił. Fajnie, fajnie. Gigachat Moja, no on ma taką, tak trzeba przyznać, taką, taką siłę, taką potężność, że, że prawie jeden do jednego się zgadza z tym portretem tutaj. Mm. Że mana też, mana też będzie kastować. Ach, bo Zaun na Elazera dzieje się symultanicznie. Ajajajajajajaj, no i teraz się porobiło. Bo ja, dobra, ja spróbuję znowu pokazać dwa mecze równolegle. Co łatwe nie będzie, ale wydaje się, że może do zrobienia. Hmm. No zrobimy to. Nie, spróbuję, spróbuję, spróbuję. Tylko nie spoilujcie wyniku Elazer Zaun, no bo po co psuć sobie zabawę, A, ale to też skastuję. Mm, tylko, tylko po tym pojedynku, bo tego nie mogę przewijać czasowo, tego właśnie Geralta Moja, a Elazera Zauna trochę mogę. Mm, troszkę tam manipulować czasem. Także witajcie, witajcie. <clears throat> Doskonale. Jak widzimy, probka, S C V K. I działamy, bawimy się. Dobrze, jest na razie cyrklowanie koło Command Centera. Troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę trzeba podgryźć przeciwnika. No tutaj wymusił nawet postawienie trochę Command Centera w złej, w złej pozycji. Ja wiem, jak tam właśnie <laughs> kalkulują swoje szanse teraz zawodnicy właśnie w grupie C, no bo szczerze mówiąc, nie wiem, czy Zauna i uThermala da się realnie teraz przegonić. To będzie mega trudne zadanie, żeby nie powiedzieć prawie nie do zrobienia. No wszystko zależy od tego, czy popełnią błędy inni zawodnicy, czy nie. Zdefiniuj zabawę. No, w miarę staramy się to, to co tutaj robić. <clears throat> Dobra, buongiorno. <laughs> Winny dzban. Nie, no tutaj sama kola, jest spokojna głowa. Skupmy się na naszych Koreańczykach. Uuu, Satkila, Giga Donate, dziękuję bardzo. Doskonale, dziękuję za hojną stówkę, pozdrawiam serdecznie. Dzięki bardzo. Mapka to Kamak. Ekstra, mega dziękuję Satkila. Chyba pierwszy na plakatowej liście przebojów. Aktualnie. <laughs> Dobra, ekstra, mega dziękuję. Starport zagrany, fabryka. Reaktor też. Zaraz tam odpowiemy też na wiadomość. W sumie nawet teraz można, bo jeszcze jest początek rozgrywki. Netrunner na kebaba, to wiadomo. O, proszę bardzo, pozdrowienia dla wszystkich fanów StarCrafta oraz same, samych dobrych gier dla naszych, napisał Sat Satkilach. No intencja piękna, tylko właśnie wyniki nie te. Bo gry nawet były na swój sposób ciekawe.
E, te Reapery, nie Reapery, podobne patenty. To było całkiem dobre. O, i widzimy, że adeptka... <laughs> Zobaczcie, Geralt ładnie, skutecznie blokuje możliwość lądowania Starporta. Wiadomo, że adeptka padnie, ale mogła jeszcze właśnie to blokowanie zrobić. No to zrobił Geralt. Elegancko. Good job. To się myślę, że dobrze właśnie rozwinęło. No i mamy trzy warpgate'y, Blinka, sentry, zachowawcze otwarcie. Dobra, Feniks zostanie niestety dość skutecznie powstrzymany. No to jest rzad... Boże, jakie to rzadkie buildy robi Moja. No ale właśnie też dzisiaj wcześniej takie rzeczy tutaj właśnie widzieliśmy z jego strony, czyli... Hmm... Jakieś takie Reaperki, nie, Reaper, nie Reapery, ciekawe. No chociaż dobra, może bardziej uThermal też robił takie stare zagrania, ale coś, coś dzisiaj jest takiego sprzed wielu lat, jeżeli chodzi o strategię, o pomysły na grę. Leci już Feniks na drugą stronę mapy. Geralt za momencik zrobi rozpoznanie. No to go, go. Uuu, ciekawa decyzja, bo będzie chyba mecha grać Moja. Geralt to w tym momencie powinien zauważyć, że jest właśnie ta fabryka. Wiadomo, jeszcze warto raz to potwierdzić halucynacją Feniksa. E, no i miałoby to sens, tak, spory sens by to miało. Trzy, tak, trzy fabryki. Tutaj Starport, tutaj Raxy. Z Raxów jeszcze, mimo że gra mecha, to gra i tak podwójne mariny, bo to faktycznie daje e, takie fajne mięso armatnie, zwiększoną przeżywalność. Good job. Mamy Forge, mamy Templar Archives. Dobra, trzecia baza. No widać, że udało się dość... E... Ej, chwila, bo właśnie teraz do mnie doszło, że przypomniało mi się, jak Bunny robił to otwarcie, to zagranie w G S L-u, w T V T. I to nawet było mocne, to był bardzo mocny push i jeszcze weźmy właśnie pod uwagę to, że trzecia baza Terrana jest bardzo późna. No to wygląda, jakby Moja chciał zrobić właśnie taki mega mocny timing push, jakieś Heliony, Cyklony, właśnie Liberator, do tego Raveny. Na Polak. Polak musi zdążyć. Moim zdaniem chyba ze Stormem. Storm jest chyba najważniejszy w tej defensywie, no i oczywiście tam zeloty na szarży też będą mega istotne.
Hmm. No kurczę, dziwny mecz. Znaczy dziwne otwarcie Terrana. Niestety wygląda na całkiem solidne, całkiem mocne. Liberator przelatuje. Cztery tanki, cyklon. Dwa heliony. Sporo. Naprawdę sporo tego jest. No szczerze mówiąc, to jakby zrobił dobrego pusha, to wydaje mi się, że jest nie do przejścia. Ale Moja może nawet chce zagrać bardzo, bardzo tak oszczędnie, zachowawczo, no. Może jednak nie chce tak cisnąć. Już od samego początku, tylko właśnie mu jedynie chodziło o to, żeby zrobić bardzo bezpieczne, no bardzo bezpieczną trzecią bazę. Może nawet zbyt bezpieczną, jak na standardy StarCraftowe, ale limit ma większy. Siła gra tutaj może być w tym, że zrobi szybko czwartą, może piątą bazę, dużo probek. Albo może wjazd w ogóle na to. Ale jeżeli Geralt by zrobił wjazd na trzecią bazę moi, to, to chyba by była fatalna decyzja, no bo po to się robi takie szybkie trzy fabryki, żeby mieć więcej wojska, żeby nie być podatnym właśnie na takie timing pushe Protossa. Więc zdecydowanie ważne jest to, żeby Geralt może jednak nie zaatakował, ale może wyjść na mapę i też byłoby to wskazane. Tak, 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 tak. Trzeba uważać. <laughs> Zwłaszcza na to, żeby nie zaatakować w tak dobrze ufortyfikowanego Terrana. Na siedmiu siege tankach w tym momencie jest ten zawodnik. Uuu, jest i S K P P W I Giga, dziękuję również. Hojna stówka ze twoje, z twojej strony. Doskonale. Mega dziękuję, witam, pozdrawiam. Na HomeStory Cup. O, ożywienie, na nowy talon. <laughs> Akurat potrzebowałem nowego talona. Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo mocno, dzięki wielkie. Prawą stroną Warpizm wlatuje, Wiking oczywiście zaczepia. Nice, dobra. Nieźle to wygląda, bo Warpin do pierwszej bazy jest praktycznie nieobroniony. Warpizma może straci, ale zeloty będą żyć. Tutaj no trochę nerwowo, bo nie wiem, czy zdąży rzucić wszystkie możliwe stormy, a przydałoby się. Tutaj no też niezłą defensywę nawet robi Moja. No dał radę, dźwignął ten ciężar niemiecki Terran. Zdecydowanie dał radę. Stalker został przyatakowany. Tu już piąta baza Geralta. No widać, że nie ma dużego właśnie lęku, jeżeli chodzi o ekspowanie, ale tak naprawdę ja się zaczynam lękać za Geralta, bo on teraz e, trzeba... No, on teraz po prostu będzie atakowany i trzeba właśnie uformować wystarczająco dobrą obronę. Pytanie, w którym miejscu się bronić jako Geralt, bo na razie to raczej stojąc tutaj po prostu zmusza Terrana do, Terrana do tego, żeby on rozstawił swoje jednostki. Dalej, dalej w natarciu jest Moja. Też niezniszczenie żadnych skałek wydaje mi się, że było błędem. Teraz zaczyna to robić. Chyba może zdąży. Ale no nie, no jest, jest ten stres, że zaraz tutaj tanki zostaną rozłożone i będzie atakować jednostki polskiego zawodnika Moja z takim właśnie bardzo dobrym dystansem.
Pompuje wojsko z trzech baz Terran. I dylemat, kiedy walczyć, kiedy nie walczyć. Jeszcze zachodzi chyba od pleców wrogie wojsko. Immortale mają aktywowaną barierę. O nie, a nie, dobra, to tylko Zelota. Gorzej jakby stracił High Templara. Tam łapie posiłki. O, Moja zostawił jakieś dwa tanki na środku. Dziwna, dziwna sprawa, że ich nie zabrał. No i w tym ataku teraz jest sześć siege tanków. To nie tak dużo. Jeszcze zajdzie i od pleców, mam nadzieję, Geralt. Tak, tak, no dosłownie, z każdej strony, z każdej strony. I już wjazd, już atakuje. Stormy jak najszybciej trzeba rzucić, zanim siege tanki wezmą to wszystko na celownik. Bardzo mało zelotów. I tej flanki od góry nie było, ona by dużo zmieniła. Bardzo dużo. Ale chyba go rozgrywa, no. Chyba, chyba defensywa jest wystarczająco dobra. Tutaj też właśnie zeloty odcięły, odcięły część posiłków. Daje radę. Wierzę, że się wszystko dobrze skończy. No musi się dobrze skończyć. Dobrze, bardzo ważna obrona. No i teraz spore prowadzenie. Dzięki temu no można sobie naprawdę teraz na wiele rzeczy pozwolić. Można przyzywać zelotów, atakować frontalnie, może liczyć na zniszczenie tej bazy, albo na przykład dorobić Warp Prisma. No i znowu jakiś desancik, nie desancik. dwanaście zelotów właśnie jest przyzwanych w tym miejscu. No i wchodzimy, wchodzimy. Dobra, tutaj blink zagrany. Command Center ląduje na godzinie dwunastej. Za chwileczkę. <clears throat> No chyba przynajmniej czwartą bazę zatrzyma Geralt. Jeszcze równolegle atakuje do trzeciej bazy Terrana. Dobra, sztormowanko. No nawet jeżeli dużo nie zrobi, to zrobi wystarczająco dużo. Albo nawet już nawet może wygrać, bo to są tylko dwa tanki. Jak się zorientuje, jak bardzo prowadzi, to, to może w to wjechać. Albo takie właśnie półdarmowe supply depoty też są dobrym celem. Moja znowu ekspuje. No i tak naprawdę w każdym momencie Moja może się poddać. Dzisiaj też już widzieliśmy taką jedną grę, z której tak taktownie wyszedł, jak już widział, że jest słabo, czyli mniej więcej teraz. <laughs> Niektórzy czasami zrzucają muły i się właśnie poddają krótko po nich. Może Moja zrobi inaczej. Moja widział, że jest czwarta baza Protossa, nie widział nigdy tej piątej. No dobrze, dobrze to wygląda. Elegancko. Geralt się przebija i się oczywiście zdecydowanie przebije. Niezłe salwy w Immortale zrobił teraz Moja. No i G G, super, dobra. Pierwsza mapka na konto Geralta. G G. Jeżeli chodzi o, o Serrala i Reynora, to nie przyjechali raczej dlatego, bo mm, no, przygotowują się na Mistrzostwa Świata i, i tak uznali, że no, mogliby tu przyjechać, mogliby zagrać, ale, ale nie chcą pewnie już no, za dużo pokazywać i tak uznali, że no dobra, tutaj no w sumie tutaj za pierwsze miejsce jest jakieś... O Boże, moja to tak matematyka, ciężki temat. No kilkadziesiąt razy mniej. <laughs> Chwila. To było pięćdziesiąt...
trzydzieści trzy... Nie wiem, chyba około sześćdziesięciu paru razy mniej jest tutaj za pierwsze miejsce niż na Mistrzostwach Świata, więc jest taki przelicznik, że nawet nie chcą yy, zmniejszyć swoich szans hipotetycznie występując w tym miejscu. Może by to nie miało znaczenia, może by miało, ciężko powiedzieć. Nie przewidzisz. No dobra, to lecimy. Przelicz na wojaki. Cześć Pryczer, witam mocno. Także nie dziwię się, że właśnie taki gracz jak Serral czy Reynor, jak mają tutaj mistrzostwa niebawem, to rezygnują z niektórych turniejów, żeby się właśnie skupić bardziej. Tak, pula nagród niestety jest troszeczkę mniejsza w tym roku na Mistrzostwach Świata. Zamiast miliona jest siedemset tysięcy dolarów, no ale nadal jest to najistotniejszy turniej w roku dla wielu graczy, w zasadzie dla wszystkich. Tak, rok temu było czterysta tysięcy dolarów, plus jeszcze była jakaś tam nagroda dodatkowa, pięćdziesiąt tysięcy. Mm, jakoś tak. Może było czterysta pięćdziesiąt, no to jest do sprawdzenia na, na stronie. Dobrze. A, tutaj jest trzy i pół, ja myślałem, że trzy, dobra. No to tak, to pięćdziesiąt siedem razy mniej jednak. <laughs> Myślałem, że było, że tylko trzy. No ale tak czy siak, no, du- duża różnica. W górnym lewym Moja, w dolnym prawym Geralt. Czyli już podał, podał już organizator pulę nagród chyba, tak? No wow, jestem w szoku. Czasami to długo nie podawali. O, podali już, no dobra, wczoraj tego nie było. No dobrze, dobrze, tak, faktycznie, czyli trzy i pół tysiąca dolarów tutaj za pierwsze miejsce. Na Mistrzostwach Świata mamy właśnie dwieście tysięcy, stąd ta różnica, stąd ta czasami... No, no, no nie mam, nie mam bardzo dużo dobrych graczy na tym turnieju właśnie przez to, bo na przykład właśnie Reynor czy Klem też wiem, że jest teraz w Korei Południowej i trenują sobie do Mistrzostw Świata. Mają troszeczkę inne cele w tej chwili. Dobra. No, na początku gry widzimy, że mapa Maganata całkiem spora. Postawił na dwie szybkie rafinerie. Moja będzie grać... Znaczy, no wszystko jeszcze może w teorii zagrać, ale generalnie szybka fabryka z dwóch rafinerii, wiadomo. No proba tutaj nie ma szansy uciec. Ale przynajmniej chwilę czasu jeszcze kupiła. Wolniej Reaper przebiegnie na drugą stronę mapy. Hmm. <laughs> Dobra. Dlatego, czy dlatego naszym tak słabo idzie, bo pasek umiejętności się nie zapełnił dokładnie, Cupertino. To jest jedyny powód. Nie, no ciężko powiedzieć. No trochę mieli pecha. Trochę no nie poszło. No jakoś tak, tak ciężko, ciężko. Nie wiem w sumie. Czasami grają dużo słabiej niż wydaje się, że powinni, bo tego skilla to jednak oni często mają, nie? Tylko czasami na turniejach, a nawet nie tak rzadko właśnie coś nie idzie. No na przykład teraz, nie? No dziwna ta wymiana. S C V-ka za Stalkera, no to nie jest dobre dla Geralta. To była cenna jednostka, no ale może nie zakładał, że, że już będzie cyklon tak wcześnie zbudowany. I Moja jedzie sobie przez mapę. Myślałem też, że będzie tutaj potencjalny na przykład szybki...
Jakiś ten podwójny Helion, ale nie. Moja gra inaczej. Stawia na szybkiego cyklona, żeby zatrzymywać może też halucynacje. Albo Stalkera złapać. No Geralt tego nie zakładał. W ogóle dziwnie grają. Masa zawodników tutaj wyciąga jakieś stare, nietypowe strategie, na które bardzo ciężko się przygotować, no bo nikt tego nie gra w ostatnim czasie. No i to jest właśnie halucynacja, którą w domyśle ma kontrować cyklon, ale na szczęście jest zupełnie z drugiej strony ta jednostka. Jeszcze zobaczmy, czy Vipera straci Moja. No straci. Troszkę się zagapił Niemiec. O, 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 jakby teraz Geralt... No w sumie już widzi, że Techlab się świeci, więc powinien mieć e, takie przekonanie, że to prawdopodobnie... Znaczy w ogóle, że mogło być to Cloak Banshee. No i właśnie Robo Facility zagrał w ramach reakcji na, na niewidzialne Banshee w tym momencie Geralt. Obserwery będą bardzo, bardzo istotne. Banshee leci na drugą stronę. Dobra. Dobra, jest to przecięcie Banshee. Bo już teraz została właśnie aktywowana, już teraz traci energię. O, wow! No nie spodziewałem się, że Moja zrobi <laughs> ulepszenie do prędkości Banshee. Bardzo dziwne. No i buduje już trzecią. Trochę nietypowe te jego decyzje. I teraz Geralt dorabia obserwera. <laughs> Geralt we własną jednostkę przez chwilę strzelił we własnego Stalkera, no ale przynajmniej Banshee też ostatecznie została rozwalona, czyli jako taką. No i czas na uderzenie Moi. Moja będzie robić drugą fabrykę, czyli znowu chyba celuje w mecha, ale zanim ten mech się odbędzie, no to właśnie puszujemy. Trochę mało jednostek polskiego zawodnika. Może łatwo dużo stracić. No ciężki temat, salwa poszła. E, mamy tutaj trochę szczęścia, bo o dziwo nie tak agresywnie Moja podjeżdża siege tankami. Może ten kolejny będzie właśnie nastawiony bardziej na akcję.
No i wchodzimy, wchodzimy. Zeloty na szarży są tutaj idealną jednostką, zwłaszcza gdy Terran nie ma właśnie na nie za, do, za dobrej odpowiedzi, a nie ma Stimpaka, więc no dobrze, dobrze. Teraz wycofać można by nawet stalkery, sentry, no wszystko co cenne tutaj y, należało na chwilę wycofać. No i bardzo dobra obrona. Większy limit jest, duże prowadzenie, to już powinna być nawet nie taka trudna mapa dla Geralta. Moja będzie się pewnie kampić grając mecha. Mm, a ze strony Polaka, co najlepiej teraz pewnie czwartą bazę zbudować i robić dalej swoje. Specjalna skórka na teranie. No tak, tak, chyba jakiś skinów tutaj moja używa. <laughs> No, taki chyba w miarę pomocny. Nie pomoże, nie zaszkodzi. Może minimalnie zaszkodzi przeciwnikowi. O, to jest fajne zagranie. O, tutaj Geralt jakie dwieście I Q zagrania, bo teraz Siege Tanka tak... Ojej. <laughs> No dobry Terran zazwyczaj składa Siege Tanka, żeby Zelota... Ojej, oj znowu? O Boże. No Geralt też tak widzę, dobrze się bawi. <laughs> I dalej mu wrzuca tych Zelotów. No bo Siege, Siege Tank atakując Zelotę robi obrażenia obszarowe S C V i dziewięć S C V zniszczył w ten sposób, no. W zasadzie tym tankiem. Wykorzystał siłę tanka. No bardzo, bardzo dobre zagranie. Dobrze, Modna Miazgonia. Teraz zobaczymy, jak to wykończy. Banshee zniszczyła tylko jedną jednostkę, chyba jedną probę gdzieś na mapie. Geralt goni, ale nie złapał. No i wszystko. O, a może, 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 może... No są szybkie Banshee, więc naprawdę ciężko złapać. Obserwer potrzebuje ulepszenia do prędkości. No, żeby się udało. Czas na trzecią bazę. No moja tak właśnie jak widać może co najwyżej powolutku przejmować kolejne ekspansje. Czwarta, jeżeli chodzi o Geralta. On postawił, solid. I mamy też troszeczkę hellbatów. Z tego co pamiętam, to chyba z Xelnagi, tak, dokładnie nie widać tych Banshee. E, więc niezauważony przemknął moja. Ale po to sobie są kanony. Jeden co prawda nie zatrzymuje tak idealnie, jak dobrze, no właśnie, jak się Terran dobrze ustawia, to jeden kanon niestety nie wystarcza, ale to też nie jest taki, taki bardzo duży kłopot. Nie wiem, czy to mądre, co teraz planuje Geralt, o ile faktycznie chce zaatakować. No bo jednak osiem siege tanków, do tego Hellbaty. Hellbaty idealnie właśnie z zelotami tutaj sobie będą radziły. Banshee. One zapewne szukają High Templarów. Tutaj taktyczna strata trzech zelotów. No, można było to trochę lepiej zgrać czasowo. Warpizm leci do pierwszej bazy przeciwnika. No nie powinien, po prostu nie powinien walczyć Geralt, bo to jest niepot- potencjalnie niepotrzebna strata.
<laughs> Dobra, zaraz warpizm. Aha, miał roz-, się rozstawić, miał przyzwać zeloty. Ale no moja e, czyha nad tym za bardzo. I nie ma co. No nie ma co się wrzucać właśnie pod Banshee, pod helmaty, które miał przeciwnik. No tutaj krąży cały czas Geralt, bo pewnie analizuje, czy na przykład w to miejsce może warto by coś za chwilę przyzwać, jednocześnie atakując jednostkami właśnie tutaj od dołu, czy od prawej strony. O, dużo Banshee. Nawet cztery Banshee to chyba spokojnie właśnie. To nawet taki dziwny scenariusz, też to bardzo, bardzo rzadko się widzi, żeby Cloak Banshee chroniły przed warpinami. A. No i jeszcze cyklony przerzucił moja. No takie ciekawe to było, <laughs> że tak Geralt sobie latał jak u siebie. Ale nie poszło. Jest e, dziewięć, tak, dziewięć tanków w tej chwili. U. No, Storm nawet nie najgorszy, z feedbackiem. Moja szuka walki. Geralt to widzi, więc e, sam się chyba trochę odsuwa, no bo Terran chyba by nie wjeżdżał, mm, nie czując, że ma przewagę siły. No i wchodzimy od lewej strony z zelotami do naturala. Tutaj też o dziwo cały czas walka. Ważne, żeby Archona za szybko nie stracić, no ale żarówa już zgasła. Pełna barykada niemieckiego Terrana. No, trochę niebezpiecznie. W ogóle ciekawe, że atakuje nie, ma, nie mając pełnego limitu. <laughs> Geralt robi w Void Raye. Też taka rzecz dość rzadka, nietypowa na tym etapie gry. Niestety cyklony będą w stanie na Void Raye jako tako odpowiedzieć. Jeszcze pytanie, jak, o, jak dużo ich jest. No tutaj trzy, to nawet nie tak mało. Dobry, przyzwoity kolejny Storm. No, ważne jest to, że Niemiec właśnie ma mocno osłabioną ekonomię. Widać ruchy przeciwnika, dobry Storm. No, sporo nawet zrobił. Pytanie, czy jeszcze jeden Warpin, czy nie. O nie, i teraz Void Ray idealnie tak wleciały, że niestety cyklony mogą je namierzyć. No już po Void Rayach. Ajajaj. No z kilku stron tutaj jeszcze od dołu. A, są zeloty, tylko ich nie rusza. O, je. Aha, czyli tu wszedł, tu nie wszedł, tu nie wszedł. No ale w sumie jako tako, no i do przodu. trzydzieści S C V w międzyczasie zostało rozbitych w bazie Terrana. Nie no, kwestia czasu. No ale faktycznie Geralt ma mniejszy limit armii w tej chwili. Część jednostek Terrana jest u niego w bazie. No i mamy trzysta sześćdziesiąt, mamy oczywiście miazgę za pomocą zelotów. No i tutaj Geralt wygrał dwa zero, więc fajnie, fajnie, fajnie. Udało się, siadło. Teraz zobaczymy właśnie jak dalej. <clears throat> Jak to dalej będzie szło, sekundka. No, cały czas jest walka w zasadzie między dwoma Polakami, Utermalem i Zaunem, o to kto awansuje. Utermal ma cztery zero w grupie. No to chyba on musi już awansować. Hmm. Kto by się spodziewał, że Rudy taki mocny dzisiaj będzie. Dobra, to teraz powinniśmy zobaczyć Elazera. Mam nadzieję, że się właśnie to wszystko uda. Hmm. Dobra. G G.